Pierwszy taki obraz co do obecności, ponieważ ta synodalna brać zawsze jak się, czy siostrzano-braterskie zgromadzenie, jak się gromadziło zawsze, to nigdy nie potrafiliśmy tak dokładnie ucelować w liczbę, która powinna być, bo to a to ktoś zachorzał, a to ktoś się spóźnił, a to coś tam, a ta liczba się musiała tam dobrze zgadzać, bo to wszystko było potrzebne i w głosowaniach, a jak ktoś się zapodział, no to teraz go szukano, prawda, gdzie jest. No więc mieliśmy taki zwyczaj w moim stoliku, taki się zwyczaj zrobił, że jak ten lektor takim głosem jak na stacji kolejowej mówił, że ilość delegatów w takiej liczbie jest taka i taka, to zanim zaczął nam tak zgłaszać tą liczbę, to myśmy zawsze się zakładali w stoliku, ilu nas będzie i kto był najbliżej, wygrywał cukierek. Więc zawsze przychodziła nasza facylitatorka z taką butlą cukierków i ten, kto trafił najbliżej, to wygrywał cukierek. Oczywiście potem wszyscy tak te cukierki zeżerali, ale pierwszy był właśnie ten, kto trafił najbardziej. Tak mi się kojarzy z takich słodkich stron synodu, to właśnie to. Natomiast chyba druga rzecz, taka najistotniejsza, to pytanie, co teraz? Bo dla mnie osobiście takim, myślę, momentem bardzo istotnym był fakt, że papież zdecydował jednak, że nie będzie pisał adhortacji, tylko że dokument, który jakoś tam wypracowaliśmy, a faktycznie w tym dokumencie ja mogę ze swojej perspektywy powiedzieć, że widzimy ślady, czy ja widzę ślady tego, nad czym jakoś moja grupa pracowała, debatowała, nad czym mi na przykład szczególnie zależało i takie rzeczy, których bym może wolał, żeby się mniej w tym dokumencie znalazły. Więc on jest efektem pracy, tak, solidnej pracy i tu nic nie zostało nakombinowane, nazmyślane, tylko faktycznie ten dokument jakoś oddaje tą rzeczywistość, w której przez miesiąc byliśmy. Mało tego, miałem teraz taką fajną rozmowę, kiedy wczoraj w Krakowie na takim spotkaniu opowiadałem trochę o tym, co ten dokument synodalny w sobie ma. Po tym spotkaniu podeszła do mnie jedna z osób i mówi, że dla niej to jest, że bardzo dziękuję, dla niej to jest poruszające, ponieważ ona odnajduje w tym, co ja opowiadam o tym dokumencie, ślady tego, o czym oni na poziomie zupełnie podstawowym, właśnie jak się synod rozpoczynał, to co oni w swoich grupach, w swoich diecezjach wnosili. I mówi, że ona nie wierzyła w to, że w jakim zakresie to doświadczenie kościoła lokalnego znajdzie jakiekolwiek swoje przełożenie na ten dokument końcowy, na ten dokument finalny. I mówi, że poruszające jest dla niej to, że widzi, że jest takie jakieś przedziwne przejście między tym, co Kościół, ten taki, można powiedzieć, te grupy na początku rozpoznały jako ważne dla nich. Gdzieś tam diecezji, powiedzmy jednej czy drugiej, spotkała się mała grupa w ramach tego wstępnego etapu procesu synodalnego i rozmawiali, odpowiadali sobie na te pytania, które były w ogóle na tym wstępnym etapie sformułowane, prawda? I nagle ona widzi, że to gdzieś wybrzmiewa w jakichś propozycjach w tym dokumencie finalnym. I ja faktycznie mam też takie doświadczenie, że to nie są rzeczywistości rozłączone, że to się układa w pewną całość, to co mieliśmy na początku z tym, co jest na tym etapie finalnym i że kluczowe jest chyba to, co będzie teraz. To znaczy, jak się to przełoży na taką praktykę duszpasterskich, pastoralnych rozwiązań. Co my teraz z tym zrobimy? Mam taką moją jakąś osobistą intuicję, że właśnie dlatego papież decyduje się nie czekać i nie gdyby pracować z tym dokumentem dalej po to, żeby dać nam adhortację, ale podpisuje to i ogłasza jako w zasadzie swój dokument, podpisuje się pod nim po to, żebyśmy nie tylko mogli szybko zacząć go aplikować w realia, ale też chyba to jest taki znak tego, że traktuje naszą pracę nie tylko poważnie, że się z tym utożsamia, ale że widzi w niej jakiś taki ślad na przyszłość, prawda? Jakiś kierunek na przyszłość. Ja zrobiłem sobie na własny użytek taki krok, kiedy wróciłem do domu, to znaczy wziąłem sobie ten dokument, on myślę, że na dniach powinien się po polsku ukazać. Ja go czytałem jeszcze po angielsku i wziąłem sobie do ręki <clears throat> Novum Millennio Ineunte Jana Pawła II. I to są dla mnie, to jest w ogóle dla mnie genialne, jak to się komplementarnie razem układa. Czyli kiedy Jan Paweł II w tym swoim programie właściwie na trzecie tysiąclecie, w tym liście apostolskim Novum Millennio Ineunte daje pewne takie duchowe sygnały, w jakim kierunku powinniśmy jako Kościół wzrastać, to dla mnie ten dokument jest pewnego rodzaju aplikacją, jest kontynuacją tej myśli, jest w więzi z tym ten synodalny dokument z tym, co gdzieś było w sercu Jana Pawła II, jeśli chodzi o pewną wizję dla Kościoła w trzecim tysiącleciu. Więc mówię o tym, żebyśmy jakoś zobaczyli chyba, że nie jest to coś oderwanego od od tego, jak Duch Boży prowadzi Kościół, że to nie jest pomysł Franciszka, że to nie jest jakaś operacja, można powiedzieć, która ma tylko w Kościele zamęt jakiś spowodować, tylko że ten pozytywny ferment, który synod wnosi, jest dla mnie jest dziełem Ducha Świętego, mimo wszystkich ludzkich słabości, mimo wszystkich, można powiedzieć, ułomności, to jest to dla mnie dzieło Ducha Świętego, dlatego ja bardzo mocno stawiam sobie pytanie, co my teraz z tym zrobimy. I teraz w moim przekonaniu jest kilka takich rzeczy, które warto byłoby chyba wyostrzyć jako pewne propozycje, z którymi specjalnie zbyt długo czekać nie musimy. To znaczy pierwsza propozycja to jest jakoś cały czas takie wzrastanie w tożsamości czy w takim przekonaniu, że dokument ten synodalny w swojej części końcowej zaprasza nas do tego, co jest w ogóle istotą całej tej synodalnej operacji, czy w ogóle sensem samej synodalności, to znaczy jak być bardziej i lepiej uczniem misjonarzem. To jest ta zbitka dwóch słów, którą Franciszek bardzo lubi i tak ją tak naprawdę często łączy. I w rzeczywistości cały synod po to się miał wydarzyć, żebyśmy bardziej odzyskali tą świadomość, że jesteśmy w Kościele. Myślę tutaj my, ja jakoś z mojej świeckiej perspektywy o tym mówię, ale że możemy czy powinniśmy czuć się w tym Kościele uczniami, misjonarzami, czyli że Bóg chce pobudzić nas, czy obudzić w nas pewien taki potencjał, który wyrasta z faktu, że jesteśmy uczniami i że jesteśmy uczniami, czyli jesteśmy, że idziemy z Chrystusem i za Chrystusem przez fakt bycia wszczepieni w Kościół przez chrzest, czy przez fakt posiadania pewnej podmiotowości, tożsamości w tym Kościele. I to wszystko ten dokument nam to nazywa, ale z drugiej strony to musi w nas uruchomić pewien taki misyjny potencjał. I teraz tym sposobem, jak to się ma dziać, jest właśnie synodalność. Dla mnie osobiście cenne, ja lubię takie pewne doprecyzowania, więc mi długo w tym procesie synodalnym brakowało pewnych ścisłości takich, albo pewnej większej ścisłości. Ja się osobiście cieszę z takich dwóch rzeczy w tym dokumencie. Jakoś tak szczególnie one mi są takie, jakoś może tak mi dobrze na sercu robią. Pierwsza to jest to, że ta synodalność tam jest dookreślona. Nie? To, co niektórzy mówili, cały czas się tam gonicie wokół tej synodalności i nie wiecie, co to w ogóle jest. Otóż teraz wiemy. Tak? To znaczy jest ten taki punkt, jest powiedziane, ta synodalność rozpisana jest na takie trzy jak gdyby poziomy. Pierwszy poziom to jest to, co nazywamy pewnym stylem bycia w Kościele. I tam jest to tak ładnie pokazane, że to jest, chodzi, że jest to pewien styl właśnie bycia Kościołem, bycia w Kościele, który najbardziej przejawia się poprzez pewne właśnie takie siostrzano-braterskie czy braterskie relacje, które mają swoje zakorzenienie w liturgii, Eucharystii, w Słowie Bożym, właśnie w braterskich relacjach i w odpowiedzialności za Kościół.
I na rzecz tych elementów styl, który łączy się ze słuchaniem, dialogiem, otwartością, życzliwością i z pewną rozmową w duchu, którą znamy, praktykujemy, to składa się na pewien, czyli też z rozeznawaniem właśnie, to składa się na pewien modus vivendi et operandi, prawda? Sposób życia i działania w Kościele, który tym synodalnym stylem nazywamy i to jest ta pierwszy poziom tego, czym jest synodalność. Drugi poziom to jest szalenie, myślę, że to dobrze, że to wybrzmiało, to są wszystkie instytucje, można powiedzieć kościelne, czy te, które są instytucjami dla i wokół biskupa, które mają ten synodalny styl odzwierciedlać, czyli wszelkie gremia w diecezjach czy w parafiach, to zależy na jakim poziomie, prawda? W parafiach powiedzmy rady duszpasterskie czy ekonomiczne, w diecezjach tak samo, wszystkie ciała, które wokół tego, można powiedzieć, czy w tym kościele partykularnym potworzone zostały po to, żeby służyć biskupowi, one mają mieć ten synodalny styl, to znaczy, że powinny być zorganizowane wokół tej kultury bycia Kościołem, którą nam synod proponuje. Jeśli tak nie jest, no to to jest jakiś impuls do reform. Prawda? Jeśli byśmy mieli cokolwiek reformować, myślę sobie po tym synodzie, to ja wydaje mi się, że to chyba od tego trzeba zacząć, to znaczy poprawić ten sposób funkcjonowania tych gremiów po to, żeby on był bardziej efektywny w związku z tym, do czego nas synodalność zaprasza. To znaczy, jak to będzie efektywnie działało, to też będą nam się uruchamiały te misyjne impulsy. No bo z dobrego doświadczenia synodalności wynika ten misyjny zapał, o którym Franciszek mówi, bo ja nie miałbym misyjnego zapału w sobie, gdybym się musiał cały czas rozbijać o jakieś konflikty albo we wspólnocie, w której jestem, między odpowiedzialnymi, albo w diecezji z biskupem, albo w parafii z proboszczem, no to siłą rzeczy mocno utrudnia nam funkcjonowanie. Trzeba mieć wiele samozaparcia w sobie, żeby taki kościół przetrwać, prawda? Ja znam wiele osób, które stwierdziło, że nie będą się, przepraszam za wyrażenie, z koniem kopać i nie będą się angażować w takie rzeczy, skoro nie są w stanie, skoro całą energię swoją tracą na jakieś wewnętrzne walki albo na zmagania, napięcia. Paradoksalnie okazuje się nagle, że coś, co nam święty Paweł w liście do Galatów mówi, niech znana wszystkim będzie wasza wyrozumiała łagodność. Nie? I tam jest to słowo greckie epiejkies, które de facto znaczy życzliwość, łagodność, wyrozumiałość. Nie? No to de facto o to chodzi w takim sposobie bycia Kościołem na wzór synodalny. Jeśli by nam się udało te instytucje wewnątrzeklezjalne w taki sposób przereformować, co nie wymaga zmian de facto głęboko strukturalnych, ale bardziej zmianę kultury bycia Kościołem i w Kościele, no to gdyby to się udało zrobić, to myślę, że jesteśmy o spory krok do przodu. Nie?
No i trzeci poziom rozumienia synodalności to jest właśnie to, co w tym dokumencie jest napisane, że synodalny, tam to jest tak ładnie ujęte, że synodalne mają być wszystkie te wydarzenia, które się z synodem wiążą, czyli te wszystkie elementy składowe procesu synodalnego, a więc mają być tak pomyślane, żeby wszędzie ten duch pewnej kultury bycia i stylu bycia Kościołem, żeby te wszystkie punkty zostały tym przeniknięte, prawda? Więc te trzy poziomy rozumienia synodalności, one ładnie pracują i do tego dochodzi też sprawnie opisana metoda synodalna, którą my wszyscy już znamy i ona w tym dokumencie znajduje swoje jak gdyby też takie dookreślenie. Jeśli chociażby te dwie rzeczy weźmiemy, no to wydaje mi się, że to są bardzo praktyczne narzędzia do tego, żeby jak je uczciwie zaaplikujemy w nasze realia, to się okazuje, <clears throat> że ten taki misyjny potencjał znajduje taki swój, powiedziałbym, rozrusznik. Nie? Bo to nie jest tak, że my go nie mamy. Jest mnóstwo takich inicjatyw, które łączą się z misyjnością rozumianą szerzej niż tylko taka bycie misjonarzem ad gentes, prawda? Że ja teraz gdzieś jadę, powiedzmy, do Afryki i tam ewangelizuję. Być może za niedługo już nawet tak jest, że to będzie w drugą stronę, że to my będziemy raczej tym terenem, gdzie przyjeżdżają ewangelizatorzy czy misjonarze z Afryki, czy tam z innych miejsc po to, żeby nam mówić o Panu Jezusie. W Europie Zachodniej właściwie to już się po części dzieje. I ja nie mam nic przeciwko temu. Natomiast bardziej, kiedy myślę sobie o tej misyjności, to nam się otwierają nowe pola misyjne dzisiaj. Po części terenem misji dla nas jest współczesny człowiek, który jest takim trochę człowiekiem postchrześcijańskim, czyli wychowany w pewnym doświadczeniu, który je zagubił. I on jest w jakimś sensie terenem misyjnym. I on jest też takim terenem, do którego my musimy zbudować jakiś sposób dotarcia. Mnie osobiście bardzo w tym doświadczeniu synodalnym, szczególnie w Rzymie, urzekała taka rzecz, którą przy tych wszystkich rozmowach, spotkaniach, kuluarach, też z ludźmi z innych miejsc, z innych obszarów, także z Europy Zachodniej, co mnie urzekało w ich takim rozumieniu <clears throat> tej takiej synodalnej strategii, powiedziałbym, to jest to, że dla nich w dużej mierze chyba jest jasne, że często dzisiaj ewangelizacja to niekoniecznie jest punkt wyjścia. Że w wielu sytuacjach to jest punkt dojścia, to znaczy, że żebym ja mógł ogłosić komuś Pana Jezusa, to muszę zbudować czasami do tej osoby długą ścieżkę, albo długą, albo krótszą czasami ścieżkę relacji, zaufania, trochę ją oswoić tą osobę, zanim i przekonać ją do siebie, jak mały książę róże, prawda, musi ją trochę tak pooswajać, zanim ona się w ogóle otworzy na dobrą nowinę, ponieważ współczesny człowiek funkcjonuje z tak wielkimi resentymentami, z takimi gdzieś mechanizmami zanegowania, często odrzucenia, że ja mam doświadczenie chodzenia i głoszenia Pana Jezusa w różnych miejscach, prawda? Miałem taki czas, kiedy chodziłem w Tychach i było takie Tesco i wokół Tesco był też taki duży supermarket. Ja tam chodziłem i zaczepiałem ludzi i proponowałem, że im porozmawiam o Panu Jezusie z nimi, że się podzielę swoim doświadczeniem wiary. Po jakimś czasie zamknęli to Tesco, ale to mam nadzieję, że nie z moich powodów. Ale tak, ja mam takie doświadczenie i po tym doświadczeniu takich lat chodzenia i ewangelizowania w cztery oczy, które było jednym z najtrudniejszych doświadczeń w moim życiu i celowo się nie decydowałem, ale robiłem to i zobaczyłem, że wiele tych osób, które mnie odrzuca, nie chce słuchać o Panu Jezusie na przykład, nie? No bo taki jakiś tam facet chodzi i ich straszy, prawda, Ewangelią. Miałem dużo przyjemnych, pięknych spotkań i dużo też takich negatywnych, ale zobaczyłem, że wiele tych osób nie chce słuchać tego, co mówię, nie dlatego, że jakoś mam jakąś, nie wiem, myślę, że odrzucającą aparycję, albo że jestem nachalny, albo... I to są nawet w dużej mierze ludzie wierzący, to są ludzie, którzy chodzą do kościoła, tylko że nie ufają temu, że ja się pojawiam w tym miejscu i że próbuję im coś przekazać. I jest obawa, jest nieufność, jest strach, jest wiele rzeczy, które sprawiają, że jak gdyby nie chcą posłuchać tego, z czym się de facto zgadzają. Bo gdybyśmy zaczęli rozmawiać, to większość z nich się z tym dokładnie zgodzi i nawet temu przytaknie. Więc pomyślałem sobie, że to jest pewna matryca tego, co my mamy w relacji do świata, że współczesny świat ma tyle uprzedzeń, że jak my nie zbudujemy pewnych ścieżek dotarcia do tego człowieka, to Ewangelia, ja nie neguję tego, że trzeba ją głosić zawsze, wszędzie, nie, i że ewangelizować i dalej to robić. I staram się, jak mam chwilę wolną, dalej to robić w takim kształcie, ale że dzisiaj są też takie mechanizmy, które musimy uruchomić, to znaczy pewną strategię budowania relacji, dojścia do drugiego człowieka, żeby w efekcie finalnym móc mu tą Ewangelię ogłosić. I myślę sobie, że synodalność jest taką strategią. Jest taką strategią budowania relacji ze światem, który jest najeżony, który jest poraniony, który jest w wielu wymiarach zamknięty. I widzę, że wielu przedstawicieli różnych kościołów na tym synodzie, że to rozumieją i że oni mają już tą świadomość, że potrzeba jest nam pewnego sposobu, pewnego stylu bycia Kościołem wobec nich, żeby te ich lęki ludzi tego świata gdzieś oswoić.
I żeby tą ścieżkę relacji czy kontaktu z nimi budować, trochę też strategicznie rozpoznając, jakie są potrzeby, deficyty, fiksacje, inne takie opracowanie, które ten świat, powiedzmy, ma. I że też czasami trzeba trochę taką mądrością węża i nieskazitelnością gołębicy się w tę ścieżkę umiejętnie wpisać. Więc ja tu widzę dużą taką mądrość tego synodalnego myślenia, o której papież mówi. Też rozumiem, to jest taka rzecz, która mnie też urzekała. Na koniec bodajże papież o tym powiedział, kiedy już ten dokument został przegłosowany na koniec i wtedy papież powiedział, że on jakby komentując go, też powiedział trochę o sobie w takim kontekście, że jego rolą, że jest tym, kto chce być takim elementem harmonizującym. Nie? Tam były takie słowa o tym, że o budowaniu harmonii, nie? Że papież jest tym, który buduje tę harmonię. To jest dlatego ważne, że ta harmonia, ona jest nam szalenie potrzebna wewnątrz Kościoła, nie? Bo synod jest też dobrym sposobem na zbudowanie takiej mapy naszego przeżywania Kościoła. I ta mapa pokazuje, że te kościoły w różnych miejscach świata mają różne prędkości, różne dynamiki, różne oczekiwania, różne problemy, różne sprawy, a jednak wszyscy chcemy być, czy uważamy, że jesteśmy jednym powszechnym, katolickim, apostolskim, <laughs> prawda, kościołem świętym. No więc jeśli mamy w sobie tak wiele zróżnicowań, a jednocześnie mamy jako punkt odniesienia ten sam Kościół, to nie tylko dlatego, że mamy, nie wiem, tą samą doktrynę czy tą samą moralność, ale też dlatego, że potrafimy się nawzajem pojednać czy spotkać w tej różnorodności, którą jesteśmy. I jak to sobie zaaplikujemy do realiów Kościoła polskiego czy diecezjalnego, to wcale to nie wygląda w sposób prostszy. Myślę sobie, że oczywiście skala problemów świata czy kościołów na świecie jest bardzo odmienna, ale skala niepojednania czy takiej różnorodności w ramach naszego polskiego podwórka jest nie mniejsza. Czasami nawet powiedziałbym, że te nasze podziały są bardziej radykalne, że czasami się zdecydowanie mniej szanujemy, nie? I zdecydowanie mniej kochamy i zdecydowanie bardziej gorszymy jako Kościół tych, którzy patrzą na nas z zewnątrz, tym, co my w naszym katolickim środowisku wyprawiamy.
Więc synodalność jako pewien styl bycia Kościołem jest nam potrzebny jak woda żywa, bo na pewno nie jest tak, że dzisiaj nasz sposób przeżywania relacji w Kościele może być modelowy i może być budujący. Myślę, że mimo wszystko wciąż bardziej jako Kościół gorszymy niż budujemy. I gorszymy między innymi tym, że mamy taką fenomenalną tendencję do tworzenia sobie problemów, które bohatersko sami zwalczamy potem, zwalczając nawzajem siebie. Natomiast z zewnątrz, jak ktoś na nas patrzy, no to nie, to jesteśmy nietransparentni, niezrozumiali. Nie? I to jest do korekty i myślę, że przez lata nie potrafiliśmy wypracować narzędzi, które nam to pomogą jak gdyby opanować, a jednocześnie kryzysy wewnątrzkościelne nam się pogłębiają. Między nami, relacyjne. I myślę sobie, że jest taki moment, kiedy dostajemy narzędzie, czy jesteśmy w stanie je dobrze wykorzystać? Nie ma tutaj odpowiedzi jednoznacznej. Nie? To zależy od bardzo wielu czynników. Ktoś powie, no od diecezji, od biskupa. Może też, ale sam biskup w diecezji nic nie zrobi, jeśli nie będzie miał po drugiej stronie ludzi, którzy chcą podjąć to wyzwanie, prawda? I to jest takie wyzwanie, które jest trudne, ponieważ ono się łączy z czymś, co ten dokument końcowy ma tak mocno ponazywane w każdej części. To już w każdej części tego dokumentu w zasadzie całe jego jądro zaczyna się od takiego sformułowania nawrócenia. Nawrócenie na relacje, nawrócenie tam struktur, nawrócenie środowiska. No, generalnie tak naprawdę o to chodzi, nie? Że się na różnych poziomach rozumienia czy przeżywania Kościoła musimy nawracać, żeby być bardziej Kościołem misyjnym i bardziej Kościołem ewangelizującym. I ja gdzieś wierzę w to, że przy wszystkich takich trudnościach, które mimo wszystko ten dokument gdzieś tam w swoim wnętrzu jeszcze ma, bo on wymaga wiele jeszcze pracy na poziomie, powiedzmy, takiej prawnicy muszą się za to posolidnie za pewne kwestie zabrać, pewne rzeczy trzeba jeszcze będzie podookreślać. To jest bardziej tak naprawdę pewien projekt czy program niż coś tak zupełnie definitywnie gotowego. Ale przy wszystkich mankamentach i takich punktach słabych, które pewnie byśmy mogli teraz wydobywać i się nad nimi pastwić, to zdecydowanie dla mnie cenniejsze jest to, do czego on nas zaprasza. Nie? A zaprasza nas po prostu do pewnej odwagi bycia Kościołem, do pewnej odpowiedzialności, do zmieniania pewnej mentalności, która nam w Kościele kuleje, właśnie takiego Kościoła dwóch kategorii, nie? Ta lepsza, czyli duchowna, i ta gorsza, czyli świecka. Przez całe trwanie synodu nigdy nie miałem doświadczenia, żeby ten podział był wyostrzony. Nie, on właśnie był przy całym uszanowaniu miejsca i pozycji, powiedzmy, hierarchii biskupów w tym synodzie, która była ewidentnie podkreślana i widoczna. Sam fakt, że akcentowany był jako punkt odniesienia chrzest i że myśmy mogli wspólnie rozmawiać, wspólnie nawet tam się spierać, wspólnie dyskutować, wspólnie roznawać. Mam wrażenie, że w niczym nie tylko nie uszkodził, ale tym bardziej pomógł nam w sposobie przeżywania nie tylko siebie, ale też Kościoła jako takiego i też trudnych momentów, które gdzieś tam w tej dyskusji się pojawiały. Na zupełny koniec ja mogę powiedzieć tak, że miałem takie doświadczenie, które dla mnie było w tej części rzymskiej bardzo znamienne. Otóż w poprzedniej sesji, tej w październiku ubiegłym roku, mieliśmy właściwie 4 grupy i 4 razy zmienialiśmy te grupy. Teraz tak naprawdę 4 albo 5 nawet. A teraz były właściwie dwie grupy. Nie? I w jednej grupie siedziałem przy stoliku, tam były różne osoby i siedział kardynał Miller przy moim stoliku. W drugiej grupie siedział arcybiskup Bätzing, prawda? Czyli twarz niemiecka kościoła, powiedzmy, czy niemieckiej drogi synodalnej. Nie? Więc ogień i woda, można powiedzieć, prawda? Jakoś ani do jednego, ani do drugiego nie jest mi tak absolutnie szczególnie blisko. W wielu kwestiach się, mogę powiedzieć wprost, różnimy. Natomiast miałem poczucie bardzo takich fajnych, dobrych rozmów w tej grupie i takiego zupełnie, można powiedzieć, pokojowego nie tylko kontaktu, mimo że nikt z nikim nie walczył, to jednak śmiało mówiliśmy o swoim rozumieniu pewnych rzeczy i nawet jak się w tym nie zgadzaliśmy, to każdemu zależało na tym, żeby to, co wniesiemy w postaci jakiegoś opisu naszego doświadczenia na koniec, żeby się każdy w tym odnalazł. Myślę sobie, że to takie dobre, mądre poszukiwanie konsensusu nie miało w sobie nic z takiego polerowania albo powiedzmy osłabiania wymowy doktryny. Nie? Natomiast było wysiłkiem włożonym na rzecz tego, żeby w tej różnorodności postaw zachować pewną jedność. I myślę sobie, że to jest dla mnie pewnym znakiem i impulsem do tego, że możemy to robić w całej różnorodności naszego Kościoła, w parafiach, we wspólnotach, w diecezjach, czy szerzej jeszcze. No więc ja mogę tylko do tego zachęcić, nie? I wierzę, że tak to będzie się rozwijało i będę tego jakimś gorącym orędownikiem. Także dziękuję bardzo.